3, 4. Cześć, kochani!
Cześć, kochani.
Proszę.
No, dzisiaj ja jestem głównym bohaterem.
Tak.
Mamy pytania dla mojej rodzinki. Zobaczymy, jak mnie znacie.
O kurczę, mama już straszyła nas, że a są haczyki.
Proszę się skupić. Od kogo zaczynamy?
Możesz od taty, od starszego.
No dobrze, dobrze.
Od młodzieży.
Proszę bardzo. Podaj dzień i miesiąc moich urodzin.
<laughs>
<laughs>
Dobra, no
Jaki?
8 luty.
koleżanka, proszę tutaj.
Łącznie z datą?
Nie, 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 nie tylko dzień i miesiąc.
Jest to 8 luty.
Zgadza się. Dziękuję.
<laughs> Proszę, a data specjalnie, nie?
Jeden punkt.
<laughs>
Pierwsze zaliczone.
Teraz do mnie.
Jaki jest znak zodiaku mój?
Wodnik.
Słucham pana.
Nie wiem. Nie wiem.
O, minus, a Ewa ma plus.
Jest!
Wodnik.
Ale Ewa nie odpowiedziała.
Odpowiedziałam, wodnik.
Odpowiedziała. Nie słuchasz? Ha, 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 ha.
<laughs>
Dobrze.
Co Ewa nie odpowiedziała?
To teraz Zygmunt, w jakim mieście studiowałam?
Wiem, że przez Wrocław jechała. <laughs>
<laughs> No w jakim mieście? No ja cię kręcę, no mąż nie wie, Wunia.
Nie wiem, już zapomniałem.
No jasne, Zielona Góra, Zygmunt.
Zielona Góra. <laughs>
No wiesz co?
No ale pół punktu powinien dostać. No.
Za co?
Za co, że przez Wrocław jechała?
<laughs> Przez Wrocław.
To teraz dla Ewy, tak?
Taty, dla taty.
Tak. Nie, nie, tata był pierwszy.
Tak, no dobrze.
Ile lat pracowałam w przedszkolu? Słucham pani. O, podpowiem, że okrągło.
20 lat.
Nie. O.
No dobrze, no zobaczmy.
No, a tata?
4.
Nieprawda. No 10 lat pracowałam w przedszkolu. No jak wy mnie słuchacie?
<laughs> 4 lata?
4 lata, no i przeszłam do szkoły wtedy.
<laughs> No,
10 lat. Minus, proszę państwa.
takie trudne pytania.
O. Co lubiłam przygotowywać z dziećmi na różne okazje?
Tańce i hulanki.
Ewunia?
Tak, występy artystyczne.
No, taniec głównie, dobrze, tańce i hulanki, dobrze.
Taniec, głównie taniec. No,
<laughs> Boże. Piąte pytanie zaliczone.
<laughs> dziękuję, jak w szkole się czuję.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Jak nazywają się moje ulubione kwiaty w ogrodzie?
Słucham pana.
Jest ich tak dużo.
Nie, ulubione to najwięcej pracy przy nich jest.
Róże.
Kany.
Kany, kany, tata, ile dołki.
<laughs> Bo je, kochani, bo je co roku dźwigam.
Ale najwięcej pracy przy różach jest.
<laughs>
Ale moje ulubione to są kany, no.
Ale wiesz, zastanawiałam się między kanami a hortensjami, ale jak powiedziałaś, że dużo pracy, to mówię kany.
No. No, no kany, Ewunia plus, tata. Ja nie wiem, co ty.
Tatusiu! <laughs>
Ja nie wiem, jak ja mam podejść do tego.
Zaraz się odbije.
Chyba obiadu tata nie będzie jadł.
A teraz uwaga, pytanie dla taty, czy dla ciebie?
Dla Ewy.
A, może być dla mnie.
Dla Ewy. Na jakim dystansie biegałam, gdy trenowałam?
Ja nie mogę.
<laughs>
No,
Mamo, wiesz, ja z matematyki jestem słaby.
no ale to nie, to wiesz, nie matematyka.
Na dystansie, ale to będzie przypał.
Na ile metrów biegałam?
<laughs> Na 100.
Stuwa.
Miałam rekord powiatu i byłam na Mistrzostwach Polski w Białymstoku.
Ale jakim dystansie?
Na 800 metrów.
O matko bosko, tak daleko biegać.
No, ja nie wiem. <laughs> Minus.
A ja na 100?
No tyle razy mówiłam, że mam tyle kilometrów w nogach, jak trenowałam.
No tak.
No proszę.
<laughs>
Dwa stadiony
A dobrze. Jakie są ulubione perfumy moje? Tata.
Tata nie odpowie.
No.
pachnące.
<laughs> Pachnące.
No przecież nie śmierdzące.
<laughs> Ewunia?
Są to Kelviny Kleiny.
Kevina Kleina.
O Jezu, English, no English, tak?
<laughs> A nie, no, nie, już.
Eternity, te jasne.
Tak jest. O, masz plusik.
Ale faworyzujesz ją.
Nie, no. Proszę bardzo, za którym razem zdałam na prawo jazdy?
Za drugim.
Tata?
Za pierwszym.
<laughs> Za drugim! No to Jezu! Wszystko, patrz, ale dziękuję, że <laughs> pochwaliłeś.
Ja ostatnio z mamą o tym rozmawiałam, także...
Tata.
A to tego.
No tak jakoś wyszło.
A mama ze mną nie rozmawiała.
Jaki jest kolor moich oczu?
Błękitny, no niebieski, błękitny.
Tata?
Kocie.
<laughs> Kocie.
Jaki kolor?
No piwne.
Co ty?
<laughs>
Piwne niebieskie. Wiesz co? No rozwód z nim wezmę, no jak słowo daję.
Nie, nie, proszę.
Ja nie, same minusy. Tata.
To dobrze? Odpowiedziałam?
To, tak, niebieskie mam.
Tato.
Jaki noszę rozmiar buta?
Czego?
Buta?
39.
Dobrze.
39. <laughs> Mamo.
<laughs> Pośpieszyłam się, bo no dobrze.
No ale mogłaś też nas wkręcić.
To Ewie nie uznajemy, jak się pospieszyła.
Moje ulubione zajęcie hobbystyczne.
Praca przy kwiatkach.
Czy jeszcze coś?
A jeszcze coś mogę?
No możesz.
No na pewno praca przy kwiatach, praca w ogródku.
No i?
No i mama też lubi takie, wiecie, plastyczne rzeczy robić, czyli na przykład jakieś bukiety, jakieś wiązanki, no takie artystyczne, plastyczne rzeczy, bo na pewno nie gotowanie.
A tata? Co lubię robić w wolnym czasie?
Działka i działka.
O ja cię kręcę.
Cały czas działka.
Niewyczerpująca odpowiedź, bo lubię właśnie prace plastyczne.
No to ja odpowiedziałam.
No tak, Ewa, ty masz punkt, a tata ma minus.
<laughs>
No to by działka tylko i działka, tak.
Zależy jaka działka, tato.
Tak. <laughs>
Działka Marychy.
<laughs>
Jak nazywa się mój ulubiony artysta muzyki poważnej? Byłam na koncercie, podpowiem.
Gdzie?
Na koncercie jego byłam.
Gdzie?
W Łodzi.
W Nowym Jorku.
W Łodzi. Ewunia?
Nie, ja nie wiem, czy dobrze wymówię, ale na pewno wiem. Jest to André R I E U, Ryu, Ryu, ja nie wiem, jak to się...
<laughs> Tak, bardzo.
On się zajmuje muzyką poważną.
No i potrafi ją fajnie przedstawić.
Tak, tak, tak. No bilet kupowałam, to wiem.
Interpretacje mają świetne. No, na koncercie byłam. No, bosko.
Bosko.
Bosko było.
<laughs>
Tata, w jakim miesiącu braliśmy ślub?
Tylko to ja.
We wrześniu.
Ale poczekaj, bo były dwa śluby.
No, pierwszy kiedy był?
1 sierpnia, a drugi był 15 chyba września.
A Ewunia?
Pierwszy?
Tak.
W sierpniu.
Tak.
<laughs> Ściągnęłam od ciebie.
O, <laughs> ale drugi tata to we wrześniu 26.
<laughs> Ryzyk, ja naprawdę nie wiedziałam.
No.
Ale zobacz.
Ale pierwszy dobrze.
No tato, szacun, że to wiesz.
Dobra.
<laughs> Ja tego kompletnie nie wiedziałam.
Bardzo dobrze. Jakie kwiaty lubię najbardziej otrzymywać? Jakie cięte kwiaty?
Róże.
Tata?
Tata nie daje kwiatów mamie.
<laughs> No, jakie lubię?
Chryzantemy złociste
No.
Tato!
stoją na fortepianie.
Tata, no wiesz co, no jakie lubię
No. Tato
No chryzantemy.
otrzymywać, no. Nie, to są okolicznościowe, inne okoliczności.
To jakie?
<laughs> Róże.
A.
No, róże, tata.
<laughs>
Czerwone róże.
Wymień, co potrafię zrobić takiego bez fachowca.
Z czym macie dobrze ze mną?
A.
No na pewno władać młotkiem.
Co jeszcze?
Malowanie po sesji.
Po sesji.
No płotu <laughs> na posesji.
<laughs>
<laughs>
Tak, mama codziennie płoty maluje.
No, codziennie maluję płoty.
<laughs>
No
No ale co jeszcze? No, Ewunia.
No na pewno gotowanie. Mama bardzo dobrze gotuje, dobrze piecze.
I co jeszcze?
Malowanie, jeśli chodzi o remont, też potrafi, bo malowała kuchnię, pokój mój. Co jeszcze potrafi dobrze robić?
ja już wiem, umiejętności malarza pokojowego.
Czas się skończył. Już się czas
<laughs> No, no się
<laughs>
skończył dla ciebie.
wysmętnia, no.
Myślę, że z czym mamy najlepiej, to ci odpowiem, że z tym, że nam gotujesz i pieczesz.
Tylko tyle? A kto się zapisuje w kolejkę do mnie?
Fryzjerstwo.
O, no.
A!
<laughs>
<laughs> Grzywkę mama mi podcina.
Od jutra idziecie do fryzjera,
<laughs> Nie, mamuś.
No, ja nie, Ewa idzie.
<laughs> No, pół na pół. Po połowie.
Ale za co on dostaje?
No powiedział, że po sesji malowania. <laughs>
No, dobra.
A jak nazywały mnie koleżanki w szkole?
Jagoda.
Jadwisia.
Jagoda. Dobrze, tata.
Tak?
Tak.
Nigdy nie słyszałam.
<laughs> Jadwisia. Jadwisia to mówił do mnie taki wujek. Jak przychodził do nas do domu, to Jadwisia. <laughs> Dobrze. To jeszcze jedno, ostatnie pytanie.
Mm.
<clears throat> Jakie jest moje ulubione danie? Może być kilka.
Kto pierwszy?
No, może ty.
O Jezu.
Słucham.
<laughs> Jeśli chodzi o zupę, to grzybowa. Taka
<laughs> Wczoraj na obiad była.
grzybowa.
A ja powiem, że
Ale ja jeszcze nie skończyłam, cicho.
Zaraz będziesz miał.
<laughs> A jeśli chodzi o drugie danie, no to bym powiedziała, że na przykład buraczki ze skwarkami, mizeria, kotlecik, surówka z marchewki z jabłkiem,
Ale danie takie danie
<laughs>
sztandarowe po węgiersku.
placek ziemniaczany, no taki po węgiersku, no i tyle.
To lubię, tak.
A ty, tato?
placek po węgiersku.
O, to, <laughs> nie ściągaj, nie ściągaj, nie ściągaj.
Nie ściągałem.
No dobrze? A co ma?
No, ja to jeszcze lubię tak.
Tatara.
O, bardzo lubię tak.
No ale rzadko jesz, nie?
No rzadko, bo wiesz, no, na co dzień się tego nie robi. No, ale karczek w kapuście bardzo lubię.
Tak. A tak, tak.
Tort bezowy lubię bardzo. O.
Tak, też.
O matko,
No dobrze, zaliczę wam. W sumie było 18 pytań.
Proszę podliczyć.
Ojej, Ewunia moja kochana, 16, 15,5.
<laughs>
Minus 5, bo podsłuchiwała.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 6,5 tylko.
Czekaj, czekaj. <laughs>
Oj, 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 oj.
Wychodzi na to, kochani, że moja córka zna mnie lepiej jak mój mąż, który ze mną jest 41 lat.
No właśnie.
Ale wiesz, zaimponował mi jedną odpowiedzią, że może na te wszystkie nie znał odpowiedzi na te pytania, ale wiedział o ślubie.
No, jedno. O, tak, to
To
<laughs>
jest.
szacun, tato. Szacun. No.
Także bardzo dziękuję.
I kochani, jeśli podobał Wam się taki odcinek, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i za tydzień...
Będzie odpowiedź.
O!
Tata przygotuje.
Zapraszam za tydzień.
<laughs> Dziękujemy za oglądanie.
Ale będą tak szalone pytania, że nic nie zgadnę.
Ojej.
<laughs> Ja się boję, co on ułoży.
<laughs> Strach się bać.
Cześć, kochani.
Cześć.
Pa!